Witam Was serdecznie na kolejnej wideo recenzji. E, dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam e, liquid z firmy, której dawno nie recenzowałem. E, jest to firma Cigger mm, o smaku Viki Lim. Nie mam kartonowego opakowania, bo gdzieś mi się zapodział, ale wszystkie wyglądają tak samo. Seria Black Line. Opakowanie Viki Lim. E, kolor liquidu przeźroczysty, biały koreczek, co oznacza, że jest to zero miligramów nikotyny na mililitr. Viki Lim. Wiele osób zastanawia się, co oznacza ten smak. W ogóle producent ma wiele smaków, które e, swoimi nazwami nic nam praktycznie nie mówią o, o smaku tego płynu. Mianowicie Viki Lim jest to elem zielony, czyli tak zwany mentolowy elem. E, <clears throat> tutaj jest zerówka, więc nikotyny nie będzie, drapania nie będzie, więc tego nie będę mógł ocenić. Ale mogę zacząć od zapachu. No i w zapachu czuć mentol mm, z delikatną, bardzo, bardzo delikatną nutką tytoniu, co jest naprawdę bardzo przyjemne na te upalne dni, które już się skończyły, był wyśmienity. No i na pewno dla osób, które nałogowo palą zielone elemy. <clears throat> I od razu powiem, że tutaj mam porównanie, bo na przykład elemy z jakichś innych marek, typu Marlboro albo coś, tfu, mentol z innej firmy, e, na przykład Marlboro albo jakiś tam Winston czy coś, nie ma porównania. To smakuje praktycznie idealnie tak jak zwykłe mentolowe elemy. Dobra, to co palimy? Palimy na wodzie od, e, <clears throat> od Holisza, Bateria Vision tysiąc trzysta i w zbiorniczku Cigger Viki Lim. Cheers. Przepaliłem już prawie całą butelkę i powiem wam szczerze, że no nie napaliłem się, no bo wiadomo, to jest zerówka, ale ja osobiście do tytoniówek nie bardzo, nie bardzo chętnie podchodzę, dlatego wziąłem sobie jak najmniejsze gramatury, ale czuć mentol, to po pierwsze. Dla fanów tytoniówek jak najbardziej i dla tych, którzy tytoniówek nie bardzo lubią, ale chcą dobry smak mocnego mentolu z przebijającym się czymś, czymś nieznanym. Oczywiście wiadomo, że te, te coś nieznane to jest tytoń, ale na pierwszy rzut oka, pierwszy rzut smaku tego tytoniu nie wyczujemy. Dopiero jak w główce uświadomimy sobie, że ma to być, mają to być zielone elemy, dlatego wtedy wiemy, że jest to tytoń. E, bardzo dobry. E, czuć mentol, jak najbardziej. E, bardzo intensywny mentol. E, delikatnie nam chłodzi w gardle, co też jest bardzo, bardzo wielkim plusem.
No i cóż mogę więcej powiedzieć? No przechodząc do ceny, to stosunek jakości do ceny. No ten płyn stosunek jakości do ceny dostanie piątkę, pięć na sześć, no bo cena szesnaście złotych to jednak jest, jest, jest górna, to jest już górna półka. Yy, no ale myślę, że piątka jest jak najbardziej w porządku, najbardziej subiektywna ocena, obiektywna, subiektywna. Odwzorowanie smaku od zapachu sześć na sześć, jak najbardziej. Dymotwórczość też sześć na sześć, więc ocena ogólna to około pięć i pół, więc jest on bardzo dobry. Yy, ma ode mnie zielone światło. Mogę go polecić do palenia na co dzień. Mm, oczywiście nie, nie warto za bardzo przesadzać z mentolo, mentolowymi smakami i warto mieć oddzielny parownik do mentoli, bo później ciężko ten mentol wydobyć, jeśli chcemy brać jakiś inny smak, który nie zawiera mentolu i później będzie po prostu z tym problem. To by było na tyle, pozdrawiam Was serdecznie, wchodźcie na nasz kanał, subskrybujcie kanał, wchodźcie do sklepu po zakupy. No i tyle, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, fajeczki w dłoń i waporizę. Na razie.